Dobra. Siemanko, siemanko, nowy dzień, dzisiaj dzień prawdy. Dzisiaj jadę do biura imigracyjnego zapytać się, czy przedłużą mi wizę, czy nie. Zobaczymy, co się okaże. W telefonach się nie dowiedziałem nic. Dzwoniliśmy do biura prywatnego. Po prostu chcieli tylko przeliczyć te pieniądze, ale tak naprawdę powiedzieli, że nic nie gwarantują. Dzwoniliśmy do tego biura osobiście, ale powiedzieli, że trzeba czekać, więc postanowiłem po prostu zajechać tam i spróbować z nimi pogadać. I zobaczymy, co się okaże. Bo ambasada polska też nic mi nie powiedziała. Muszę czekać na decyzję rządu. A zostało mi, co dzisiaj jest? Czwarty, tak? Zostało mi, nie, piąty dzisiaj jest. 11 dni, więc naprawdę mam trochę stres. Zobaczymy, czy mi przedłużą wizę, czy też nie. Co mi powiedzą w biurze migracyjnym w Korei. Witam, witam. No i co? I co myślicie, co mi powiedziało biuro imigracyjne? No co oni mogą powiedzieć? Że oczywiście, że mi to przedłużyli. Bez żadnego problemu. Trwało to może 15 minut, 10-15 minut, bo trzeba było zrobić kopię paszportu, wydrukować w ogóle bilet, który był ten odwołany lot i normalnie dali mi wizę bez problemu. W ogóle też było takie, trafiła nam się taka dziewczyna w ogóle, młoda, która nie wiedziała za bardzo dokładnie, co zrobić i była bardzo w ogóle zdziwiona, że tam przyszliśmy bez umówionego terminu. No ale powiedzieliśmy, że dzwoniliśmy pod ten numer i w ogóle, <laughs> że podczas dzwonienia powiedzieli nam, żeby przyjść do tego biura i się po prostu zapytać bezpośrednio. Co nie było do końca prawdą, ale ona o tym nie wiedziała. Musieliśmy też trochę improwizować, wiadomo, Polak musi trochę improwizować, jak chce sobie w życiu poradzić. No i po prostu po zrobieniu kopii paszportu, wydrukowaniu tego z odwołanego lotu, biletu, który lot w ogóle miałem bilet do Tajwanu, bo tam miałem lecieć. A ze względu, że nie ma żadnych lotów do Tajwanu czy Chin, to oczywiście był odwołany. I ona chyba myślała, że ja może mieszkam w Tajwanie. I dała to bez problemu wizę, proszę zobaczyć. Tak wygląda wiza. Przedłużona tylko jeden miesiąc, ale bardzo się cieszę, że zostało jeden miesiąc, więc z tej radości całe w ogóle trzeba pojechać w jakieś fajne miejsce i to uczcić jakoś. Bardzo się cieszę w ogóle, odetchłem w ogóle na maksa.
Więc ze względu na to trzeba pojechać w super miejsce, a to w takim miejscu się teraz znalazłem. Taka miejscóweczka. Trzeba się napić o jakiegoś kawki, soczku w takim cudownym miejscu. Ale wypas, totalny wypas. Jedziemy teraz na plażę, bo w ogóle tylko miesiąc, ale odetchnąłem, teraz mam miesiąc, czyli jak wrócę do Europy, to już mam nadzieję nie będzie tych kwarantan i cały ten COVID w ogóle ominie mnie i będzie gitara. Dobra, a teraz będę korzystał z chwili, bo mam powód do radości na maksa. A siemanko, siemanko. No, że dzień jest taki radosny i wesoły, to trzeba było pojechać sobie nad wodę, nad plażę, a za mną zajebista plaża. Bardzo przyjemna, przyjazna. Jeszcze sezon nie jest taki otwarty, co nie ma aż tak ludzi. Zobaczcie to z innej kamery. O. Jest piątek, o. W miarę pusto. Taka mała, ale fajna, urocza plaża. No co, do jedzenia mamy arbuzika. Watermelon, pokrojony już. Także arbuz na plaży. Fajnie, nie jest aż tak gorąco, bo jest chyba z 25-26 stopni. Słońce nie smaży, tylko jest po prostu ciepło. Trzeba do wody iść się porelaksować, bo w sumie jest powód do relaksacji. O, tyle. Jestem zadowolony, że mi przedłużyli to wizę, no nie chce mi się nawet za bardzo nic takiego gadać, więc postanowiliśmy pojechać sobie na plażę, spędzić tutaj noc gdzieś. Zobaczyć co jeszcze. Jeszcze tu mają ogród botaniczny jakiś, to jutro chyba się wybierzemy z radości, pospacerować sobie po nim, zobaczyć. A na razie poplażujemy. Dobra, a teraz wam pokażę, jak sobie uczciliśmy moją wizę. Tak jak widzieliście, plaża, przyjemność, relaks. A teraz sobie idziemy do hotelu, tu spędzimy noc i tu sobie zjemy kolację. Zapraszam wam do pokazania, jak to wygląda. Dobra, a teraz wam pokażę, jak wygląda pokój. Pokój jak to pokój, całkiem luz. O, taki hall. O, no i dobra, wchodzimy do pokoju, zobaczcie, jak to mniej więcej wygląda.
Taki to pokoik. Telewizorek. Tu jest lodóweczka. Czajniczek. Telefon. Okno. I łóżko. Trochę już rozwalone. Już trochę poleżeliśmy. Tak to mniej więcej wygląda. O, z wejścia. I tak wygląda toaleta. Taka trochę mała z prysznicem. To mnie w ogóle rozwala tych prysznice w ogóle. Widzicie? Słuchawka obok w ogóle zlewu. Tu takie pokrętko na dole. Nie ma żadnej kurtyny, ta woda się tak po prostu leje. Ale to jest takie typowe w ogóle w Korei, to są takie prysznice bardzo często. Rzadko można spotkać, że taki brodzik schowany czy coś. Naprawdę rzadko, a tak to. No. I tyle. Taki to pokoik. I za chwilę idziemy na górę na kolację. Mają fajny taras. Za chwilę wam pokażę, jak wygląda taras w ogóle. No. A tak wygląda moja kolacja. Kurczaczek, kiełbaski, żeberka, frytki. I wyłączyli światło na chwilę, tak, jest za ciemno. No niestety. Ale przynajmniej piwo jest nielimitowane. Widoku za bardzo nie ma, bo nic nie widać, bo jest ciemno. Nie ma widoku w ogóle, jest po prostu za ciemno dzisiaj. Taki to dzień. Jak widzicie, nie ma widoku żadnego, także siadam do jedzenia. Dobrze, że jest piwo nielimitowane, to się opiję dzisiaj. Trzeba uczcić, tak, swój dzień. Jakoś rękawice dali. I tyle, o. I tak wygląda moja kolacyjka. Także zdrówko i do następnego.